Życie często prowadzi nas ścieżkami, które wydają się niewygodne, niepewne i odosobnione, ale właśnie te ścieżki mogą być najwyraźniejszymi znakami, że zmierzamy we właściwym kierunku. Kiedy czujesz się opuszczony i samotny, może być kuszące, by pomyśleć, że obrałeś złą drogę, że może przeoczyłeś znaki, lub że trudności, którym stawiasz czoła, są dowodem porażki. W większości przypadków najtrudniejsze i najbardziej wymagające momenty są właśnie wskaźnikami, że znajdujesz się na ścieżce rozwoju i transformacji. Uczucie opuszczenia i zagubienia nie jest niczym niezwykłym, gdy przecierasz szlak, którym niewielu wcześniej kroczyło. Pustkowie, przez które wędrujesz, nie jest znakiem opuszczenia, lecz niezbędną częścią procesu. Gdy jesteś zagubiony, każdy krok staje się przemyślany, każda decyzja waży więcej, a cisza wokół ciebie zmusza cię do konfrontacji z tym, co wewnątrz. W tej konfrontacji zaczynasz zadawać pytania, które kształtują twoją przyszłość. Kim jestem, dokąd zmierzam, dlaczego ta podróż wydaje się tak trudna? Te pytania nie pojawiają się, gdy wszystko jest łatwe i przejrzyste. Komfort rzadko popycha nas do głębokiego wnikania w naszą istotę. To właśnie w dyskomforcie i zamieszaniu zaczynasz odkrywać warstwy własnej duszy. Pustkowie staje się klasą, gdzie uczymy się cierpliwości, wytrwałości i samoświadomości. Możesz czuć się opuszczony, ale to poczucie opuszczenia jest świętą przestrzenią, gdzie jesteś zaproszony do odkrywania tych części siebie, które wcześniej były ukryte pod hałasem bardziej przewidywalnego życia. Ta izolacja jest żyznym gruntem dla wglądu i rozwoju. Możesz rozglądać się wokół i nie widzieć nikogo, kto przychodzi ci z pomocą. Pomoc, na którą liczyłeś, wsparcie, którego oczekiwałeś, wydaje się nieobecne i sprawia, że kwestionujesz, czy rzeczywiście jesteś na właściwej ścieżce. Ale co jeśli nikt nie ma przyjść? Co jeśli część twojej podróży polega na uświadomieniu sobie, że siła, której szukasz na zewnątrz, jest już w tobie? To uświadomienie jest trudne i często przychodzi w środku twoich najgłębszych zmagań. Zostajesz sam z ciężarem własnej odpowiedzialności. Niepokojąca prawda jest taka, że w takich momentach nikt inny nie może cię przeprowadzić. Musisz nauczyć się przechodzić przez to własnym światłem.
Jest coś głęboko wzmacniającego w tym zrozumieniu. Choć czujesz się samotny, brak zewnętrznego ratunku zmusza cię do sięgnięcia po pokłady odporności, o których nie wiedziałeś, że je masz. Prawda jest taka, że życie nie zawsze oszczędza nam trudności, ponieważ same trudności nas kształtują. Historia pokazuje nam, że największe postacie w dziejach ludzkości nie były oszczędzone od cierpienia. To naturalna część ludzkiego doświadczenia, że nasza podróż będzie zawierała trudne momenty i wyzwania. W tym okresie czucia się opuszczonym jesteś przekształcany. Ścieżka, którą kroczysz sam, nie jest karą, lecz przygotowaniem. Możesz czuć się porzucony, ale ta samotność jest przestrzenią, w której twoja wewnętrzna siła jest testowana, wzmacniana i oczyszczana. Jest powód tej samotności, ciszy, która cię otacza. Daje ci przestrzeń, by usłyszeć swój wewnętrzny głos, którego być może byłeś zbyt rozproszony, by wcześniej słuchać. To w tej samotności zaczynasz rozumieć swoją prawdziwą relację ze sobą samym i ze światem. Kiedy nikt nie przychodzi, gdy nie ma widocznej ręki wyciągniętej, by cię prowadzić, zmusza cię to do konfrontacji z własną mocą. Uczysz się ufać własnej zdolności do przetrwania, do rozwoju nawet w obliczu braku widocznego wsparcia. Nie oznacza to, że stajesz się zatwardziały lub samowystarczalny w sensie całkowitego odrzucenia pomocy. Raczej uczy cię, że twoja podstawowa siła jest czymś naturalnym, czymś, co leży w środku, czekając na aktywację, gdy nikt inny nie może ci pomóc. Izolacja, którą czujesz, nie jest permanentna. Jest tymczasową, ale konieczną częścią podróży. Jednak w danym momencie wydaje się trwać wiecznie. Zastanawiasz się, jak długo będziesz musiał kroczyć tą ścieżką sam, a wątpliwości się wkradają. Jednak to właśnie w tej samotności kujesz głębsze połączenie z sobą i z wszechświatem. Bez hałasu zewnętrznych głosów, bez rozproszenia codziennego życia, zaczynasz widzieć rzeczy wyraźniej. Ścieżka przed tobą może nie być łatwa, ale w ciszy zaczynasz dostrzegać znaki, których wcześniej nie mogłeś zobaczyć. Rozwijasz wewnętrzny kompas kierowany nie zewnętrzną walidacją czy aprobatą, ale głębokim poznaniem swojego celu.
W momentach, gdy czujesz się najbardziej samotny, jesteś w rzeczywistości najbliżej odkrycia swojej prawdziwej natury. To w odosobnieniu wielcy myśliciele, filozofowie i przywódcy mieli swoje najgłębsze olśnienia i odkrycia. Samotność może wydawać się opuszczeniem, ale w rzeczywistości jest zaproszeniem do głębszego poznania siebie. Gdy wszystkie zewnętrzne źródła komfortu i przewodnictwa są oddalone, pozostajesz z prawdą, że wewnętrzna mądrość była z tobą przez cały czas, czekając, aż hałas świata ucichnie na tyle, byś mógł usłyszeć jej głos. Idąc tą ścieżką, nawet gdy wydaje się nieznośnie samotna, pamiętaj, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz. Właściwi ludzie. Właściwe wsparcie pojawi się w twoim życiu we właściwym czasie, ale na razie ta część podróży dotyczy nauczenia się ufania sobie i polegania na swojej wewnętrznej sile. Relacje, które mają nadejść, przyjdą, gdy nauczysz się lekcji, które można poznać tylko w samotności. Każdy krok, który robisz, każdy moment czucia się opuszczonym czy odizolowanym, przygotowuje cię do czegoś większego. Trudności, którym stawiasz czoła teraz, są właśnie ogniem, który wykuwa cię w osobę, którą musisz się stać dla następnej fazy twojej podróży. Możesz tego jeszcze nie widzieć, ale te niewygodne znaki, uczucie zagubienia, opuszczenia czy samotności, są właśnie wskazówkami, że jesteś na właściwej ścieżce. Kształtują cię w kogoś, kto może udźwignąć ciężar swojej przyszłości, kogoś, kto nie tylko przetrwa, ale będzie się rozwijał pośród przeciwności. Ta ścieżka, choć niewygodna, prowadzi cię dokładnie tam, gdzie musisz się znaleźć. Nie przestawaj iść,